Czasami, gdy doskwiera samotność, to skracamy perspektywę. Masz tak? Zamiast myśleć o tym, jak spotkać mężczyznę, z którym spędzisz całe życie, zaczynasz szukać po prostu kogoś do związku. Nie myślisz, czy to związek na chwilę, czy na dłużej. A to jest pułapka, o której dziś Ci opowiem.
Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, w którym dzielę się wiedzą i doświadczeniem o relacjach damsko-męskich. Nazywam się Zuza Górska-Kanabus, a ten podcast jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Zaczynamy!
Cały program transformacyjny Kierunek Małżeństwo starałam się ułożyć w taką logiczną całość i dlatego zaczynamy od wpływu, później myślimy o tym, z kim się zwiążesz i przychodzi czas na taki trzeci etap, trzeci krok, w którym musisz sobie odpowiedzieć na pytanie, do czego dążysz. Do czego dążysz, czyli w jakiej relacji chcesz być. Pierwsze, czy chcesz być po prostu z kimś w relacji, nieważne czy na chwilę, czy na długo, czy jednak dążysz do małżeństwa, rozumianego jako związek na całe życie. Mówimy o ideale, a nie, że może nie wyjść. Nie zakładamy, że ma nie wyjść. Robimy opcję maksymalną, czyli dążymy tak, żeby to właśnie w 100% wyszło. Ale musisz bardzo szczerze sobie odpowiedzieć na to pytanie, w jakiej relacji chcesz być, a później opisać swoją wizję małżeństwa, bo bez tego trudno ci będzie rozpoznać mężczyznę, z którym możesz taką relację zbudować. I też, jeżeli nie odpowiadasz sobie na to pytanie, to możesz bardzo szybko wchodzić w relacje z mężczyznami, którzy nie nadają się do związku, z którymi relacje będą krótkotrwałe. I to jest ogromna pułapka, bo na chwilę złagodzisz sobie ból samotności, ale miną kolejne miesiące, może rok, może półtora i to wszystko się rozpadnie i ty znów będziesz sama. I no jest tak, że z każdym kolejnym rokiem jest trudniej spotkać fajnego mężczyznę, bo albo są już w związkach, albo właściwie już coraz bardziej zamykamy się w takich swoich gronach znajomych. To jest trudniejsze. Nie to, że niemożliwe, ale trudniejsze. I pomyśl, jak masz tam 30 parę lat i 34 na przykład i co, władujesz się w taki związek krótki, załóżmy roczny, rozpadnie się, no to później z pół roku leczysz serce, no to masz 35,5. Zanim kogoś poznasz, załóżmy minie pół roku, masz 36. Znowu jest roczny czy półtora, tym razem może dwuletni związek. Masz 38 lat, znowu się rozpada i tak co chwila to naprawdę można być zmęczonym. A jakbyś postąpiła inaczej, I zniosła swoją samotność i zainwestowała ten czas w poznanie naprawdę wartościowej osoby. Być może zajmie Ci to więcej niż pół roku. Monika, o której wspominałam w części maili, po 2,5 roku spotkała mężczyznę, z którym teraz mówi, że to jest w ogóle niesamowicie się rozumieją i że mają podobne pomysły, że no, taką kilku czuję bratniość duszy, że są inni, że są rzeczy, które ją irytują oczywiście, ale w takich fundamentalnych rzeczach, sprawach są bardzo podobni. I wiesz, no, poświęciła 2,5 roku i to było strasznie trudne, ale ona wiedziała, do czego dąży, że ona nie chce chwilowego związku, ona nie chce przygody, ona nie chce relacji, że jesteśmy ze sobą, dopóki jest dobrze. Ona chce małżeństwa. I ja też tak robiłam. I dlatego w moim programie wstawiłam to pytanie, bo ty musisz sobie odpowiedzieć na to, czego ty tak naprawdę chcesz, do czego dążysz. I każda odpowiedź jest okej. Tylko musisz to wiedzieć i wiedzieć, jakie konsekwencje się z tym wiążą. Bo jeżeli chcesz po prostu z kimś być, to szybko kogoś możesz znaleźć, ale później możesz przeżyć rozczarowanie i znowu być samą. Z kolei, jeżeli dążysz do małżeństwa, to nie oczekuj, że szybko wejdziesz w tą relację. To będzie wymagało pewnej pracy od ciebie, takiego wzrostu własnego, nie rozwoju, nie to, że ty masz się zmieniać, tylko takiego wzrostu, takiego uświadomienia sobie, czego chcesz i podejmowania wysiłków, wychodzenia w nowe miejsca, poznawania nowych mężczyzn, aby dać się odkryć. Takie podejście, tak podpowiedzenie sobie na to pytanie, daje ci jasność, w jakiej relacji chcesz być i daje ci możliwość rozpoznania chłopaka, który będzie chciał i umiał odpowiedzieć na twoje potrzeby. I dla mnie to było tyle ważne też, że ja się bałam zaufać. Wiecie, ja się bałam, że zostanę oszukana. I ten czas takiego odpowiadania sobie na pytanie, w jakiej relacji chcę być, ja na to pytanie odpowiadałam sobie też w trakcie randek, jak poznawałam mężczyzn, jak poznawałam ich patrzenie na świat, ich marzenia, cele, czy to mi pasuje, czy to mi nie pasuje, czy to jest zgodne ze mną, czy nie. Więc to był cały czas taki proces, ale ten proces dał mi to, że jak poznałam mojego męża i zobaczyłam, że mamy tyle wspólnych rzeczy, to mniej się bałam. Mniej się bałam, że powtórzę błąd z przeszłości. No i teraz z perspektywy 6 lat małżeństwa mogę powiedzieć, że się już w ogóle nie boję, że naprawdę ta relacja się fajnie rozwija. Zatem trzecim krokiem w programie transformacyjnym Kierunek Małżeństwo jest odpowiedzenie sobie na pytanie, do czego dążysz i określenie swojej wizji małżeństwa.
Dziękuję, że byłaś dziś ze mną. Możesz do mnie napisać z pytaniem, wątpliwością czy refleksją po odsłuchaniu tego odcinka. Napisz na kontakt@kierunekmalzenstwo.pl. Z chęcią dowiem się, co o tym wszystkim myślisz. A jeżeli uważasz, że te treści są wartościowe, że ten odcinek może komuś pomóc, podziel się nim. Razem uczyńmy ten świat mniej samotnym miejscem.